Yo, yo, yo! Hello, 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 this is me, VIP MTV, ja tu Texas King of Hollywood, TikTok King. Cześć, witajcie, moi drodzy widzowie. W tym odcinku będziemy pokazywali, jak przebijać Mausa WOT. Najstarszy czołg 10. poziomu razem z ISem 7. Czołg, który mimo swojego wieku stanowi wyzwanie dla wielu graczy. Zobaczmy najpierw jego model 3D, jak to wygląda na żywo. Amunicja 260. Czajcie, że 260 ma na zwykłych 260 penetracji? Ale chore. No i zobaczcie, tak to wygląda, że jako tako w tutaj te policzki obok wieży jeszcze wejdzie w najlepszej pozycji. Dolna jak jest tak lekko skontowana, to już nie. Jeżeli jest tak mniej więcej na równi, no to jeszcze git, jako tako wejdzie. No ale tak od przodu, no to ze zwykłych ciężko coś szukać. Od boku, no to wiadomo, od boku no to każdy czołg, ale mimo to ta wieża jest no 240 penetracji, no to lekko się skontuje i może odbić. Widzicie, o. Takie coś jest już lipa. No od tyłu to wiadomo, ważne, żeby tu nie celować, bo to już to będzie absolutny rykoszet. Zobaczymy sobie od przodu. No to widzicie, zaczyna to wyglądać fajnie. To jest bardziej tak od przodu chyba. No bo ta góra no to nie wchodzi aż tak bez przesady. Policzki wchodzą fajnie już wtedy, 280 penetracji wymagane i dolna też zaczyna fajnie wpadać. Widzimy się na fontannie. Zauważcie, dzisiaj znowu naszym gościem jest The Lightning Count. Siemano.
Hello, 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 z tej strony Lightning Count, MVIP, TTV, TikTok King, Hollywood. Yo.
I dzisiaj szczególne pozdrowienie lecą dla naszych dwóch stałych widzów. Szczególnie jest to Styperek <laughs> oraz Tiriner. Wielki shoutout dla was. Dobra, i już praktyka. Jesteśmy niżsi od Mausa, czyli ta dolna płyta jest pod fajnym kątem w miarę. Jeżeli jest tak na równi, lekko, lekko skątowany, no to widzicie, wymagana 242, mamy 259. Wow, wchodzi. Weź się lekko już skontuj. Tak. No i już jeszcze możesz. O, już pod takim kątem, no ta penetracja jest tak 50 na 50, widzicie. Że raz wejdzie, raz nie. O tym mówię. Widzicie, wymagana 259, mamy 259, ale to nie wchodzi. Zobaczcie, mierz we mnie. Te policzki, we mnie, we mnie. Te policzki takie, w tym najlepszym punkcie 260 penetracji, dalej się odbija. No bo tu widzicie, to jest ta penetracja i tak zwana, tak powiedzmy to idealnie. No i to będzie raz wchodziło, raz nie. Zauważcie. Przejdźmy sobie teraz do Mausiwa od boku.
Na amunicji zwykłej, APCR, widzicie? Dosyć wysoko bym powiedział, że trzeba mierzyć, chociaż i tak jest to duża przestrzeń, gdzie można spenetrować, no ale te gąski, które będzie wchodziło za zero, no jest to duża powierzchnia. I widzicie, jaka ta wieża jest taka myląca w sumie, bo niby to jest bardzo dobry kąt, a i tak jest na pomarańczowo 245 penetracji w niektórych miejscach, tak około 240 powinno wchodzić. Maus ogólnie garnków nie ma, więc tu nie ma takiego weak pointu znanego. Od tyłu. Zauważcie. Po prostu nie można celować tutaj w tę gąsienicę, bo to będzie wchodziło za zero. Celujemy bezpiecznie środek pomiędzy gąsienicami, gdziekolwiek to będzie wchodziło. Tak jak widzicie, i tak jest 180 penetracji, więc niektóre... No nie no, ósemki już powinny to przebijać. No ale...
Na poprzedni przebije za PCR. Może przebić.
No. Teraz zobaczymy sobie z hita, jak to wygląda. Dolna płyta już wtedy nawet skontowana jakoś trochę bardziej. No widzicie dopiero jak tak mocno i tak jest wymagane 313 penetracji. Sorry za cięcie. Jest taki wymag... O, teraz widzicie, tak mocno się skontował Maus, kiedy tak naprawdę możemy... O, widzicie, tutaj są takie fajne punkty. I to wchodzi. Ale zauważmy, że kiedy nasz bohater stanie, będzie się kątował do budynku, bo tutaj chyba od przodu nie muszę nic omawiać z golda, dolna płyta i tutaj po wieży fajnie wchodzi. Ale zobaczmy to w praktyce, kiedy jest skątowany tam za naszym owym budynkiem. Dobrze, zacznijmy więc od amunicji zwykłej. Możesz zaprezentować tak, jakbyś się poruszał Mausie. No i te policzki są nie do przebicia. No to ze zwykłej amunicji tak naprawdę tej wypustki nie ma co szukać, bo to za zero wchodzi. Jeżeli w ogóle wchodzi. A tak naprawdę no, Mausowi nic ze zwykłych nie zrobimy, kiedy się dobrze kątuje. Natomiast z hitów już mamy jakąkolwiek szansę, bo tutaj celujemy tylko po tym policzku. Bo tutaj też teoretycznie jest jakaś szansa, ale widzicie, trzeba w dobrym miejscu, czyli zaraz tu gdzieś jak najbliżej. A już teraz, jak widzicie, jak się skątała, to już nie ma szans. Potrzebne jest 500 penetracji ponad, a tyle to nie ma nawet Pudzian. Ale tutaj jest jak najbardziej po tej wieży do przebicia. Mimo że ja oczywiście się dingam, zauważcie, wymagana niby penetracja w tym miejscu to jest około 300, a ja się odbiłem. Ale ruszę się dalej.
O ja.
No i widzicie, teraz wchodzi. A jeżeli by jeszcze mocniej skontował wieżę, no to widzicie, że dalej jest ta szansa jakaś, ale już nie jest tak dobrze. Więc po prostu kiedy Maus będzie chciał oddać pestkę was, teraz zaprezentuj.
Czekacie na taki idealny moment i dajecie mu w policzka. Chyba przejdziemy teraz do ostatniej sytuacji, kiedy Maus jest pod nami. Jak widzicie, Maus jest teraz delikatnie, powiedzmy to, pod nami. My jesteśmy na takim nasypie, Maus jest tutaj. Dolna płyta. Jest szansa, łapiemy jakieś opuszczanie jeszcze. No to wiadomo, nie chodzi o opuszczanie, ale jest szansa, niby wymagane jest o dwa penetracje mniej niż mamy. I myślę, że tak, no wiecie, takie 50-50 tak zwane. Natomiast lepiej jest, myślę, w takiej sytuacji po tych policzkach mierzyć, jeżeli nie są skontowane. Bo to jest taki... No może jest więcej penetracji potrzebne, ale nie oszukujmy się, kto dzisiaj na goldzie nie gra. A z golda ta wieża jest dziurawiona, dolna płyta zresztą też. Ale ja lubię po tej wieży strzelać, bo to, no Maus po prostu wchłania te pociski. Zobaczcie, że niekiedy jeszcze na jarzmie się świeci na zielono. Także, no nie wiem też, czy jest sens jakiś większy w to strzelać. Ale no nie wiem, jeżeli na przykład widzicie tylko jarzmo, no to śmiało można strzelać i to powinno wchodzić. Myślę, że to są wszystkie sytuacje mówione. O dachu chyba nie ma co tutaj mówić, bo wiadomo, że musi to być już bardzo korzystny kąt i będzie to wchodziło. Każdy czołg tak naprawdę wchodzi w dach, jeżeli się dobrze już skontuje. Ale w takiej sytuacji nie ma co szukać. Dobrze, myślę, że to są wszystkie sytuacje omówione, kiedy taki Maus jest do przebicia. Piszcie w komentarzach, co następnego chcielibyście ujrzeć w naszej pięknej serii. O, zauważcie, teraz pięknie gracz się obrócił. I mamy skita, dach wchodzi idealnie. Tutaj też wchodzi, górna płyta też wchodzi. Zobaczmy ze zwykłego. Ze zwykłego już nie ma tak kolorowo. Policzki jako tako. Górna płyta też jako tako. Widzicie? Nie polosowało, mniej penetracji potrzeba niby niż mam. Dobra, dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Dzisiaj był ze mną Arkos i widzimy się już jutro, ponieważ daily trwa. Nara.